Widzowie, wiem, że czekaliście na ten film. Jak grać lepiej? Po pierwsze, pick Braina.
Dobra, Szatano, skończ p***ć o terenie, błagam. Pogadajmy na serio, moi kochani, i odpowiedzmy sobie na pytanie, jak być lepszym w Valorant. A będzie on się składał z pięciu podtematów. Po pierwsze, dlaczego nie warto słuchać kolegów, streamerów, youtuberów z Diamenta czy tiktokerów? Po drugie, jaki jest najszybszy sposób na progres? Po trzecie, czy trenowanie aima ma tak naprawdę jakikolwiek sens? Po czwarte, jaki jest najczęstszy błąd graczy od rangi Immortal po Silver? No i po piąte, jacy agenci są najlepsi do rank upowania w Valorancie? W pierwszym punkcie chodzi o to, żeby podchodzić do rozwoju w Valorancie z dobrym mindsetem. Nie możecie followować tego, co mówią wasi kumple czy streamerzy, bo nie zawsze będzie to działało. Dam wam parę przykładów. To, że będziecie próbowali grać jak wasz ulubiony streamer i odwzorowywać jego akcje, nieważne czy to jest Radiant czy profesjonalny gracz, nie oznacza, że będziecie rank upować dzięki temu w swoich gierkach, ponieważ bardzo często takie osoby tworzą content na Twitchu. Oni robią różne playsy pod content i nie do końca są one zawsze praktycznie dobre. Są one często głupie, są to błędne playsy, aczkolwiek robią je, bo mogą, bo nadrabiają też niejednokrotnie aimem, e, może po prostu robią to dla beki i im to działa na streamie, a u was w gierkach może trollować po prostu spotkania. Także to jest taki pierwszy przykład z brzegu. Kolejny przykład, twój ziomeczek z diamenta mówi ci, ty, ja się nie rozgrzewam, ja nie oglądam żadnych poradników, biję diamenta, to po co ty próbujesz coś takiego robić na brązie? Po prostu graj, graj i to jest najważniejsze, po prostu graj w gierkę. No i to nie działa, bo są osoby, które nie oglądają poradników i są profesjonalnymi graczami. Dlaczego ten gościu z diamenta nie jest? Są osoby, które są profesjonalnymi graczami i się nie rozgrzewają, co jest błędne, ale są takie i są na tym poziomie, ale to nie oznacza, że gościu z Silvera może to unikać. Każdy z nas jest inny i chodzi o to, żeby po prostu dopasowywać e, jakikolwiek sposób rozwoju pod siebie. Nie ma jednej konkretnej ścieżki, którą należy followować. Można testować różne rzeczy, ale większość z nas, mimo wszystko, większość graczy musi po prostu ciężko na to pracować, żeby rank upować. W końcu ten Immortal to jest jakiś tam malutki procent w tej gierce, a i tak te Immortale najczęściej są bardzo słabe i dużo im odstaje jeszcze od Radiantów, a Radiantom dużo brakuje do profesjonalnych graczy. Także nie ma co jeden do jeden słuchać osób z topu, bo one też nie do końca widzą grę waszymi oczami, nie mają waszej perspektywy. Także to trzeba na to uważać, bo to, że będziecie followować kogoś typy, który ma wysoką rangę, nie oznacza ostatecznie, że będziecie w stanie rank upować, bo to jest kompletnie inna bajka. Także podsumowując, jeżeli chcecie być lepszym w Valorancie, to otwarta głowa, odpowiedni mindset, szukanie różnych opcji i próba dostosowania ich pod siebie, bo każdy z nas jest po prostu inny. Teraz pogadamy sobie o tym, jaki jest najszybszy sposób na progres, niezależnie od rangi, i tutaj chciałbym wam pokazać taki wykresik. Przed wami profesjonalny wykres, a takie drzewko raczej, stworzone w Paincie. No i co, jeżeli chcecie rank upować, nieważne od waszej rangi, to musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co robicie źle, ok? To jest główne pytanie. Jeżeli wiecie, co robicie źle, to musicie po prostu to naprawiać. Skupiacie się na jakiejś danej rzeczy. Może movement, może aim, może znajomość agentów, może utility usage, cokolwiek. Jeżeli nie wiecie, co robicie źle, to po prostu szukacie wiedzy. Co się pod tym kryje? No, coachingi, kursy, poradniki, pytania znajomych, YouTube, Reddity, cokolwiek, cokolwiek, gdzie możecie po prostu znaleźć wiedzę, komukolwiek ufacie. No i jeżeli już wiecie, co jest źle, to po prostu to naprawiacie.
No i to jest nasz punkt drugi. Punkt trzeci, co mogę zrobić lepiej? Bo zawsze można zrobić coś lepiej. Profesjonalni gracze mogą, więc i ty możesz. Więc jeżeli wiesz co, to po prostu to opanowywujesz i tyle. Jeżeli nie wiesz co, to szukasz wiedzy. Ten sam schemat co wcześniej i jeżeli już będziesz wiedział, to opanowywujesz sobie to. I ten schemat, niezależnie od tego, jaką macie rangę, zawsze będzie działał. Niezależnie też w sumie, co chcecie robić w życiu. Nie ma prostych odpowiedzi. Dlaczego nie ma żadnej prostej odpowiedzi? Ponieważ każdy Immortal jest inny, każdy Gold jest inny, każdy Diamant jest inny, każdy z tych graczy będzie miał problem z czymś innym po prostu. Może być Immortalem, który w miarę dobrze strzela, ale nie ma pojęcia o utility usage, odpowiedniej komunikacji, czy współpracy, czy czymkolwiek, a i tak tego Immortala bijesz. A możesz być totalnym botem aimowym, ledwo trzymasz myszkę, a przez to, że jesteś mądry i odpowiednio masz podejście do rankedów, to takiego Immortala też na luzie sobie wbijesz. Oczywiście są uniwersalne rady, które można by dopasować do każdej rangi, szczególnie w Valorancie, gdzie poziom generalnie na rankedach jest bardzo niski, Immortala jest bardzo prosto wbić, aczkolwiek nie gwarantuję, że one będą sprawiać, że będziecie rank-upować, bo najważniejsze jest to, żeby zawsze wyeliminować błędy, które popełnia się najczęściej i żeby zawsze pracować nad tym, czego brakuje najbardziej. No więc tak naprawdę możecie przejrzeć sobie, nie wiem, jakiegoś TikToka, na przykład mojego, gdzie jest siedemset filmów na temat Valoranta i część z nich może załatać wasze problemy, a część z nich może są totalnie, totalnie znajome i mimo wszystko nie jesteście w stanie rank-upować. Więc to jest bardzo personalna sprawa, dlatego najlepiej, żebyście sami po prostu jak najbardziej próbowali się dokształcać. Stąd właśnie ten powstał schemat, który jest bardzo prosty, działa nie tylko w Valorancie, działa też w innych grach, no i po prostu w życiu codziennym. Kolejna sprawa to to, czy trenowanie aima ma sens i oczywiście odpowiedź brzmi tak. Trenowanie aima, stworzenie sobie jakiejś rozgrzewki, e, rutyna dzienna, to sprawia, że będziecie po prostu bardziej konsystent w gierce, co jest waszym głównym celem, ponieważ im bardziej jesteście konsystent, tym wasze win ratio będzie po prostu większe, dzięki temu będziecie po prostu rank upować i będziecie lepszymi graczami. Prosta piłka. Inna sprawa to to, jak tego aima trenować. Granie gridshota na pewno nie pomoże, jest to beznadziejne i durne i głupie. Na pewno Kovac czy AimLab są w stanie pomóc, jest to udowodnione naukowo nawet, można by tak powiedzieć. I, i też trzeba wiedzieć, jak to robić, tak? Jeżeli nie macie Kowaka, nie macie AimLaba, nie chcecie tam trenować, to na strzelnicy też można coś tam porobić, ale też warto po prostu wiedzieć, jak to robić. Granie z samego deathmatcha, by po prostu grać, też nie do końca ma sens. Fajnie byłoby jakieś sobie cel na tym deathmatchu też ustawiać i wiedzieć, jak faktycznie tego aima trenować na takim deathmatchu. I oczywiście ja wiem, są osoby, które nie muszą się rozgrzewać, są osoby, które zagrają dwa deathmatche i jest wszystko ok, ale tak jak mówiliśmy, każdy z was jest inny i oczywiście można to pod siebie dopasować, ale czysto teoretycznie, jeżeli będziecie tego aima trenować, będziecie wiedzieć, jak to robić, to będziecie zwiększać po prostu swoje szanse na to, że będziecie lepszymi graczami, a tak jak mówię, patrząc po Valorancie, patrząc po tym, jacy gracze są w Immortalu, To nikomu nie zaszkodzi trenować sobie tego aima, naprawdę. Jeżeli natomiast chcielibyście wiedzieć, jak tego aima trenować, to najlepiej byłoby pewnie na początku postarać się pofollow-upować jakieś e, rozgrzewki profesjonalnych graczy, aczkolwiek musicie pamiętać, że ich perspektywa jest inna niż wasza i ich rozgrzewki, i ich rutyny wcale nie muszą działać na was, szczególnie jeżeli macie o wiele niższą rangę, a nawet kiedy macie podobną, to i tak może na was to po prostu nie działać. Dlatego warto wyszukać sobie po prostu grupę Voltaic, która działa obecnie i w LimeUpie, i w Kowaku. Jest tam mnóstwo osób, które mają naprawdę sporą wiedzę na temat tego, jak takiego aima trenować, jakie ćwiczenia warto sobie wykonywać i tak dalej, i tak dalej. I takie treningi gdzieś tam przez nich rozpisane, czy nawet już gotowe, przygotowane dla graczy, myślę, że faktycznie są w stanie long-termowo pomóc i warto tego typu rzeczy follow-upować. Ale tutaj znowu najważniejsze jest też otwarta głowa, warto testować różne rzeczy i starać się te rozgrzewki, rutyny, e, wszystkie tego typu rzeczy dopasowywać oczywiście do siebie. Tylko tutaj też kolejna sprawa jest taka, jeżeli nie macie kompletnej wiedzy na temat tego, jak powinno się to robić i nie znacie też dobrze siebie, swojego powiedzmy ciała, w sensie swojego gripu, jak tę myszkę trzymacie, czy macie z tym problemy, czy nie, e, no to po prostu możecie przez brak wiedzy źle dopasować te rzeczy do siebie. Także warto mieć naprawdę tą głowę otwartą, starać się jak najwięcej wiedzy łaknąć. W momencie, kiedy macie dużo tej wiedzy, to jesteście sami w stanie dopasowywać jakieś rzeczy stricte pod siebie. Bo jeżeli tej wiedzy po prostu nie macie, to robicie wszystko tak naprawdę na ślepo i może coś zadziała, może nie, może coś usłyszycie, a może będziecie follow-upować jakąś głupotę, która może wam tak naprawdę nie pomagać, a będziecie to robić, bo wydaje się wam, że jest to po prostu dobre. Także tutaj znowu wiedza, wiedza, wiedza jest bardzo dobrą opcją, albo staranie się follow-upowania osób, które tą wiedzę faktycznie mają i przekazują ją też w odpowiedni sposób. No i punkt czwarty, moi drodzy, czyli najczęstszy błąd graczy w Valorancie. I nie, nie jest to instalokowanie duelistów, ani brak komunikacji w gierce, co też jest <laughs> bardzo, ale to bardzo dużym problemem. Myślę, że dużym problemem jest to, że wielu graczy zdecydowanie zbyt dużą uwagę przykuwa do aima. Nie umiem mówić, sorry. Nie zrozumcie mnie źle, stricte mechaniczny aim jest giga potrzebny w Valorancie, tak samo w każdej innej gierce, aczkolwiek poza tym jest mnóstwo rzeczy, które należy zmasterować i można zmasterować zamiast aima. Oczywiście mówimy tu o podstawach takich jak movement, jak pikować, kiedy pikować, jak dostosować swój pik do tego, co robi enemy, do tego, co się dzieje, do sytuacji, do tego, ile macie H P, jakie on ma utility, jakim gra agentem i tak dalej, i tak dalej. To są fundamenty tej gry, totalne podstawy, z którymi problem mają ludzie na Immortalu, a co dopiero mówić o wszystkich innych rangach w dół. Poza tym mamy utility usage, mamy to, żeby być nieprzewidywalnym w gierce, mamy to, jak czytać grę rywala, mamy to, jak poruszać się po mapie, mamy jakieś timingi, e, kombosy z utility, komunikacja, grać wokół teammateów, tych, co gadają, tych, co nie gadają, jaki macie mental, jakie macie podejście do rankedów i jeszcze, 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 jeszcze o wiele, wiele więcej rzeczy, które też możecie wymasterować i które mogą wam pozwolić wbić tego Immortala, czy jakąkolwiek inną rangę, bez tak naprawdę większego starania się e, o lepszy aim. Najlepiej oczywiście byłoby wymasterować i wszystkie te rzeczy naraz, e, nad wszystkim pracować, e, co jest niemożliwe raczej dla przeciętnego gracza, który nie ma dużo czasu, aczkolwiek no, za dużo osób skupia się na tym aimie i mają ok w miarę aim, aczkolwiek ten aim, przez to, że nie mają podstaw Valoranta, typu właśnie jak pikować w danym momencie i tak dalej, nie są w stanie go w ogóle wykorzystać, bo najważniejszą rzeczą jest to, żeby aim, który gdzieś tam sobie ćwiczycie, być w stanie połączyć po prostu z mechanikami stricte z gry. Na przykład, na przykład w takim Apexie aim był ważny, co prawda, aczkolwiek <laughs> najważniejszą rzeczą był tam po prostu movement. Jeżeli miałeś dobry movement, to nieważne, czy ktoś miał dobry aim, czy nie, no było naprawdę ciężko osoby z dobrym movementem ogrywać. No i tutaj w Valorancie jest podobnie, możecie nie, może nie możecie robić jakichś crazy rzeczy, jeżeli chodzi o movement, no ale te podstawy właśnie jak pikować i kiedy i tak dalej, i tak dalej, no to trzeba mieć opanowane do perfekcji po prostu. No i ostatni punkt, czyli jacy agenci są najlepsi do rank upowania w Valorancie. Myślę, że głównym celem przy wyborze agenta jest to po prostu, żeby ten agent pozwolił wam być jak najbardziej consistent w gierkach. To jest główny cel zawsze, jeżeli chcecie rank upować w jakiejkolwiek gierce. Sprawić, żeby R N G, e, procent tego, że gierka jest przegrana z góry, był jak najmniejszy. Dlatego też odradzam osobom, które nie są consistent, jeżeli chodzi o aim, a nikt poniżej Immortala raczej nie jest, odradzam im granie postaciami typu właśnie Reyna, które nie mają kompletnie utility, a skupiają się głównie na aimowaniu, bo jeżeli ty nie jesteś consistent, to będziesz miał gierki, w których po prostu będziesz grał słabiej i wtedy taka Reyna będzie dla ciebie useless. Natomiast jeżeli masz już tego Immortala, masz giga dobry aim, masz też fajny game sense, albo masz w ogóle jeszcze wyższą rangę, no to taka Reyna czy Jetka są po prostu najlepszymi wyborami. E, takie wybory też są najlepsze, kiedy chcesz po prostu smurfować, czego raczej nie polecam i smurfowanie moim zdaniem jest giga słabe, aczkolwiek kiedy sm-, ktoś smurfuje, no to te postacie wtedy też są po prostu najmocniejsze, bo jeżeli masz dobry aim, dobry jeszcze game sense, masz to i to lepsze od waszych, e, waszych oponentów, no to będziesz się po prostu cisnął niemiłosiernie i będziesz walił trzydzieści bomb co rundę, co mecz. Dlatego osobiście polecam grać agentami, którymi można grać agresywnie, ale przy okazji mają fajne utility, które da wam informacje albo będzie giga przydatne, kiedy po prostu będziecie mieli tę gierkę wiele słabszą. Nie chcę tutaj wymieniać wszystkich agentów, ale dobrym wyborem też może być na przykład Sage, która na rankedzie jest giga mocna, ponieważ ludzie nie wiedzą, jak niszczyć jej walla, więc jeżeli macie troszkę oleju w głowie i wiecie, gdzie dać tego walla, w jakim momencie, to jest to giga mocne i po ataku raczej do boostowania siebie i po defie właśnie pod mocne dwieście I Q walle. Są też fajne slowy, które są w stanie spowolnić przeciwników, macie też heala pod siebie, no i revive'a, który na rankedzie niejednokrotnie wygra wam rundę. Kolejnym agentem, który pasuje do tego schematu, może być Killjoy, która ma fajne utility pod informacje, a jeżeli to info wiecie, jak wykorzystać, to jest to giga mocne na rankedzie. Macie też ulta, który jest fajny, macie flasha, które możecie grać pod siebie, e, także pasuje ona tutaj nawet kiedy będziecie mieli gorszy dzień, bo samym utility będziecie w stanie mocno wykierować niejednokrotnie spotkanie. Na podstawie tego schematu na pewno nie polecam grać smokerami, co pewnie widzicie też często na rankedach. Ludzie nie chcą tymi smokami grać i dzieje się to również w high elo. E, jeżeli tymi smokami już musicie grać i polecam jakiegoś chociaż jednego sobie zmasterować, żeby w razie w móc filować i czuć się komfortowo na tym filu, mm, no to Omen jest najprostszy i ma bardzo fajnego flasha, ult też jest sytuacyjnie spoko, e, T P ki są denerwujące na rankedach, no i Brimstone, który też jest prosty w obsłudze, aczkolwiek on nie pasuje na wszystkie mapy.
Reszta kontrolerów, w tym Astra czy Viper, są giga mocni, aczkolwiek do nich musicie mieć po prostu już mózg, troszkę więcej game sensu, wiedzieć, jak nim po prostu grać, ale jeżeli już traficie na rankedzie na dobrą Astrę, na dobrą Viper, to <laughs> naprawdę giga ciężko się gra i, i, i no warto, warto też czasami sobie po to pójść, ale no mówię, na start Omen, Brimstone, skupcie się na tym. No i to tyle, moi kochani, wszystkie pięć punktów. Ja wiem, że może nie były to konkrety, może nie było to jakieś mięso, na które niektórzy z was liczyli, ale tego typu filmy z mięsem trwają o wiele, o wiele, o wiele dłużej. Myślę natomiast, że te pięć podpunktów, które tutaj wymieniłem, jeżeli będziecie chcieli je follow-upować, jeżeli troszkę więcej gdzieś tam wiedzy postaracie się zdobyć na temat tych pięciu punktów, to będziecie bez problemu w stanie rank upować sobie coraz to wyżej i tego Immortala, który naprawdę łatwo w tej gierce wbić, zdobyć. No i bazując na tym, co dzisiaj powiedziałem, moje zdanie również możecie mieć w dupie. <laughs> Chodzi mi o to, że e, dla mnie Immortal może być łatwy do zdobycia, dla ciebie nie musi i jest tak najbardziej w porządku. Po to Valorant i każda inna gierka ma ileś tam rank, żeby po prostu dopasować tą rozgrywkę e, do każdej osoby, do tej, która jest mniej uzdolniona pod tego typu gierki, do tej, która może skupiać się na czymś innym, nie ma tyle czasu na grindowanie i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli jakąkolwiek rangę macie, nie ma co się przejmować, grajcie sobie po prostu, bylebyście mieli z tego fun. No a jeżeli chcecie rank upować, to myślę, że kiedy podejdziecie do tej rozgrywki z tymi trzema podpunktami, tematami, o których sobie tutaj mówiliśmy i je zmasterujecie, to na pewno wasz mindset i podejście się zmieni i wtedy ten Immortal faktycznie może być prosty.